W XVI wieku na scenach całej Europy królowała komedia dell'arte, komedia włoska, która, ma się rozumieć, przybyła, opanowała całą Europę, począwszy od Włoch. Była to komedia, która zasadniczo polegała na improwizacji. To była komedia improwizowana, w której aktorzy wykorzystywali dosyć specyficzne maski. Mamy tutaj takie nawiązanie, można powiedzieć, do czasów antycznych. Maski zasłaniające całe twarze aktorów. Do każdej maski przyporządkowany był jakiś typ. Typ człowieka, typ bohatera. Najbardziej znane postacie to z komedii dell'arte to na przykład Arlekin bądź Pierrot. Pierrot, który także w późniejszych czasach zmienił się i w zależności od państw europejskich, w których się pojawiał, nosił inną nazwę, ale generalnie chodziło o tę samą postać. Powiedziałem przed chwilką, że komedia dell'arte była komedią improwizowaną. Otóż aktorzy wychodzący na scenę znali już na pamięć fragmenty sztuk, ale te fragmenty sztuk, można powiedzieć, to były schematy, którymi posługiwano się za każdym razem w trakcie każdej kolejnej reprezentacji przed tłumami. Scenariusz takiego spektaklu wyglądał w ten sposób, że przy wejściu na scenę za kulisami, scenariusz był, nie wiem, na przykład przyczepiony do ściany, w punktach, powiedzmy, i aktorzy przed wyjściem na scenę po prostu zerkali tylko, w którym momencie sztuki znajdują się i co należy powiedzieć. Tak jak powiedziałem, tak jak wspomniałem, były to pewnego rodzaju schematy. Aktorzy wiedzieli, że aby rozbawić publiczność, należy powiedzieć to bądź tamto w jakiejś określonej chwili, w jakiejś określonej sytuacji. Na tego rodzaju komedii wychował się niejaki Jean-Baptiste Poquelin, czyli powszechnie znany Molière, który urodził się w 1622 roku jako syn nadwornego tapicera. Syn nadwornego tapicera. Gdy tylko wyskoczyła mu 20 wiosna, jak to się mówi, postanowił spakować się i uciekł w zasadzie z domu. Uciekł z domu, założył 10-osobową, bardzo liczną jak na owe czasy grupę teatralną i wyjechał w tournée po Francji.
gdzie przez kilka lat uczył się swojego przyszłego, można powiedzieć, zawodu. Z ucieczką Moliera z domu jest związana pewna bardzo zabawna anegdota. Mianowicie ojciec Moliera, który, jak już wspomniałem, był tapicerem nadwornym, który chciał przekazać swoje rzemiosło, chciał przekazać pałeczkę swojej dziatwie, po prostu nie zgodził się, nie chciał pogodzić się z tym, że jego syn postanowił wybrać zawód aktora i uciec z domu. Tak bardzo nie mógł się z tym pogodzić, że poprosił jednego ze swoich przyjaciół, aby pojechał za Molierem i przemówił młodemu człowiekowi do rozsądku. Owy przyjaciel oczywiście zgodził się, popędził za Molierem w Francję i także został aktorem. W tamtych czasach niejako hańbą było zostać aktorem. Jest to dosyć dziwna sytuacja, ponieważ ludzie podziwiali aktorów, a równocześnie gardzili nimi. W każdym razie w tamtych czasach grupie Moliera niezbyt dobrze się powodziło. Nawet sam szef grupy Molière został zamknięty w więzieniu na jakiś czas ze względu na długi, których po prostu on i jego towarzysze nie byli w stanie spłacić. Po kilku latach Molierowi udało się wystąpić przed królem Francji Ludwikiem XIV, który zafascynowany sztuką, komedią, którą grupa Moliera odegrała, postanowił wziąć tę grupę właśnie pod swoje skrzydła i tak oto zaczęła się późniejsza burzliwa kariera i w ten oto sposób Molière aż do swojej śmierci tworzył na dworze królewskim nie jako tapicer, ale jako twórca, poeta.